Cześć, witam Was serdecznie na kanale Komentuję po swojemu, w tym filmiku krypto, ale nie stricte analizę wykresu, która też będzie oczywiście, a bardziej takie moje rozważania, komentarze do tego, co się aktualnie, aktualnie w tym krypto dzieje. Oczywiście na wstępie zaznaczam tak czy siak, że ja nie jestem żadnym doradcą finansowym, inwestycyjnym, ani nic z tych rzeczy, a wszystko, co mówię, to jest tylko moje prywatne zdanie, którym w żaden sposób nie wolno się sugerować. No dobra, ale dlaczego komentarz, a nie analiza wykresu pod kątem takiej, jak ja tutaj tworzę, yy, pseudo tej analizy technicznej, powiedzmy w moim stylu? Yy, a dlatego, że uważam, że nie ma za bardzo sensu właśnie yy, kierować się aktualnie poziomami, liniami trendu, yy, wyższymi, niższymi dołkami. Dlaczego? Dlatego, dlatego, że mieliśmy tam ostatnio te upadki giełd, jesteśmy straszeni kolejnymi upadkami giełd. Ogólnie świat krypto pod kątem takiego F U D-u dosyć mocno zachorował, no i musimy poczekać, aż on, aż on z tego wszystkiego zostanie wyleczony albo sam się wyleczy. Jaki jest sposób na, na wyleczenie właśnie czegoś takiego? No to po pierwsze, mieliśmy bardzo dużo negatywnych informacji właśnie, że nie ma tego zabezpieczenia na giełdach, że krypto jest niewypłacalne i tak dalej, i tak dalej. Więc pierwszy sposób na uleczenie tego jest, jest po prostu dobra informacja, że nagle hej, to nie tak, że jednak te pieniądze się znalazły, że jednak to działa i tak dalej, i tak dalej. A druga rzecz jest taka, że po prostu czas leczy rany i, i, i po jakimś czasie ludzie zapominają. Tak samo jak już rozmywa się na przykład upadek Luny, który miał tam miejsce parę miesięcy temu. Założę się, że za dwa trzy miesiące już nikt o tym nie będzie pamiętał, pomimo tego, że w tym uczestniczył. Znaczy nikt, to oczywiście to jest w cudzysłowie, natomiast to już nie będzie takim, takie bardzo znaczące i tak samo, i tak samo prawdopodobnie za kwartał, dwa kwartały, jeżeli nie będziemy mieli informacji bardzo pozytywnej pod kątem właśnie tego, tych giełd, no to prawdopodobnie nikt nie będzie pamiętał o tym, że, że była kiedyś taka giełda jak F T X, która tam sobie po prostu nie poradziła, nie? Ja przypominam tylko, że jak F T X wchodził, był, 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 był zakładany, to był bardzo mocno promowany, że jest to super giełda, bardzo, bardzo fajnie tam zaudytowana i tak dalej, i tak dalej. Ja też nie chcę się za bardzo wypowiadać na ten temat, ponieważ nigdy tam konta nie miałem, ani też jakoś szczególnie tego nie sprawdzałem. Natomiast wiadomo, te reklamy i, i opinie, opinie innych oczywiście do mnie docierały, także taki był, taki był ogólny wydźwięk tego całego F T X-a, jak on wchodził w ogóle na rynek. Także uważam, że to są, to jest taki główny powód, dla którego pod kątem takiej mojej analizy, gdzie zwykle patrzę z perspektywy interwału jeden, jeden D, jeden z interwału dniówki, to nie ma sensu za bardzo właśnie rysować sobie tutaj tych poziomów i, i, i brać je jakoś szczególnie pod uwagę. Oczywiście one są ważne i tak dalej, prawdopodobnie będą działały. Natomiast tak jak mówię, no jeżeli dostaniemy tutaj jakąś informację, inaczej, jeżeli nie dostaniemy informacji, no to ja tutaj nie przewiduję jakiegoś nagłego odwrócenia, odwrócenia ogólnie opinii na temat krypto i jakiegoś rajdu niesamowitego w górę. No po prostu tego nie widzę, ponieważ, ponieważ musimy wyleczyć to środowisko, musimy zapomnieć o, o tutaj właśnie Lunach, o F T X-ach i tak dalej. I dopiero wtedy, i dopiero wtedy jest szansa na, na tą tak zwaną hossę. Oczywiście hossa ma to do siebie tak samo jak i bessa, że, że przychodzi nagle i ja uważam, że to będzie, będzie dokładnie tak samo i, i tym razem, ponieważ tak jak mieliśmy bessę, niektórzy twierdzą oczywiście, że dalej jesteśmy w hossie i czekają na swoje minimum socjalne, natomiast bessa przyszła nagle, niespodziewanie. Uważam, że tak samo przyjdzie niespodziewanie hossa. Także pomimo, pomimo tych wszystkich wydarzeń uważam, że jeżeli ktoś patrzy długoterminowo, no to poziomy aktualne, na których się znajdujemy, mam na myśli poziomy cenowe, może się okazać, że, że są całkiem, całkiem atrakcyjne. Także, także to jest taki mój komentarz na temat, na temat takich, yy, takich ogólnych wydarzeń pod kątem tutaj właśnie krypto. No i jeżeli ktoś to akceptuje, no to, no to spoko, a jeżeli, a jeżeli nie, no to, no to trudno. No. Tak jak mówię, hossa prawdopodobnie przyjdzie równie niespodziewanie jak i bessa i, i warto być na to gotowym po prostu. Tym bardziej, że no nie uważam, żeby nagle krypto nie wiadomo jak spadło do zera, zostało zmiecione tutaj z powierzchni planety, ponieważ za dużo moim zdaniem poważnych firm, czy nawet rządów siedzi w tej technologii i, i, i używają, używają tego blockchaina, używają projektów właśnie opartych o, o krypto, a chociażby do C B D C, do swoich, do swoich walut, walut cyfrowych, programowalnych i tak dalej. Także, także po prostu musimy uleczyć to środowisko, to środowisko musi zostać uleczone, a w jaki sposób to, to osiągniemy, czy po prostu poprzez, poprzez upływający czas, czy, czy poprzez jakieś dobre informacje i, i to, że nagle, nagle te dolary w środowisku, te dolary mam na myśli, że fiaty, że prawdziwe dolary, a nie, a nie, a nie stable, że nagle się znalazły i, i jesteśmy wypłacalni, tak? Okej, to tyle może z takich moich rozważań ogólnych na temat, na temat tej sytuacji. Przejdźmy sobie może tak szybko, tak bardziej, bardziej orientacyjnie przez, przez to, co się dzieje na, na wykresie. Mamy oczywiście przed oczami Bitcoina na interwale dniowym. No i pod kątem takim, takiej analizy Został przebity poziom osiemnaście tysięcy w dół i tak jak, jak bardzo często powtarzam i zwracam na to uwagę, jeżeli przebijamy jakiś poziom po dłuższej konsolidacji, przebijamy go i utrzymujemy się pod nim przez dłuższy czas, tworząc taką swoistą mniejszą konsolidację, jest to przesłanka do tego, że prawdopodobnie możemy zrobić jeszcze jakiegoś tutaj nura na niższy poziom. Niższy poziom, to z tego co się orientuję, to będzie, to będzie, to będzie tutaj. Mniej więcej to jest czternaście osiemset, coś takiego. Gdzie to by było tutaj? Ok. Natomiast y, chciałbym zwrócić uwagę, że ten osiemnaście tysięcy, osiemnaście tysięcy sto jest bardzo istotnym poziomem. Tutaj właściwie ta strefa między siedemnaście siedemset a osiemnaście tysięcy jest to strefa, która nas bardzo mocno wsparła podczas ostatniej hossy, bo właściwie tutaj mieliśmy pierwszy taki dłuższy przystanek w trakcie tutaj tego naszego rajdu w górę. Ten rajd został, no tutaj był ten czarny łabędź w postaci kowida, tamten spadek. Tutaj było budowanie bazy do, do właśnie przebicia tego ostatniego szczytu. Ale jeżeli chodzi już taki sam typowy rajd, no to tutaj mieliśmy pierwsze, pierwsze zatrzymanie i właśnie na tych poziomach mieliśmy, mieliśmy wsparcie i, i pozycję do wybicia na, na, kolejne, na kolejną nóżkę do góry, gdzie osiągnęliśmy dopiero czterdzieści dwa, gdzie od czterdziestu dwóch tysięcy dopiero była taka, taka faktycznie wyraźna korekta do poziomu dwadzieścia, dwadzieścia dziewięć tysięcy, który już później nas bardzo mocno trzymał, bardzo mocno wspierał przez właściwie już, no ile to, przez od, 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 od czerwca dwudziestego pierwszego roku, tak. Także ja bym tu się spodziewał, jeżeli chodzi o taką analizę, jakiegoś jeszcze zejścia. Oczywiście musimy przebić tutaj ten poziom piętnaście i pół tysiąca, ale te poziomy czternaście, trzynaście czy nawet niżej są jak najbardziej, jak najbardziej realne. Jakbym to widział, jeżeli chodzi o, o potencjalne, o potencjalne wzrosty i zbudowanie, zbudowanie takiej bazy do ewentualnej, nazwijmy to w cudzysłowie, hossy, czyli ten wyleczenie poprzez wyleczenie <laughs> świata krypto poprzez, poprzez, poprzez czas, no to albo jakaś dłuższa konsolidacja, mam na myśli kwartał dwa, na tutaj tych poziomach, ubicie po prostu nowego poziomu, ewentualnie powrót do, do zakresu konsolidacyjnego między osiemnaście sto, czyli tutaj tego, a osiemnaście sto a dwadzieścia cztery tysiące, mi się wydaje, że jest to jak najbardziej sensowne, taki oczywiście szeroki poziom. I utrzymywanie się znowu w nim, taka, taka nuda, nuda na tym poziomie przez właśnie kwartał, dwa, może trzy. I po, po czymś takim każdy już zapomni, że było coś takiego jak Luna, było coś takiego jak F T X, czy jakieś inne, inne, inne skamy, tak to ujmę. Także tak bym to widział. Ethereum interwał dniowy.
Doszliśmy do poziomu tysiąc sześćdziesiąt, mniej więcej tutaj dolny zakres tej, tutaj tych odbić. I aktualnie znajdujemy się pod poziomem tysiąc trzysta, który tutaj nas utrzymywał jako wsparcie przez dłuższy czas. I to samo, podobnie, zeszliśmy poniżej tysiąc trzysta, utrzymujemy się pod nim i, i to mi daje, to mi daje sygnał, że prawdopodobnie albo tutaj będziemy testować jeszcze raz poziom tysiąca dolarów i robić takie, powiedzmy, podwójne dno w skali makro, albo będziemy go po prostu przebijać i szukać jeszcze jakiegoś, yy, jakiego, jakiejś odnogi tutaj, jakiegoś nurkowania na niższych poziomach. Yy, Tutaj mam zaznaczone jakieś sześćset czterdzieści dolarów, szczerze mówiąc nawet nie pamiętam. Aha, no to to jest podobnie co do Bitcoina, czyli tutaj zatrzymywaliśmy się na jakiś, na, na, na dłuższy moment w ostatniej, w ostatniej hossie. Także jest to jak, jak najbardziej realny, realny poziom, tym bardziej, że teraz patrzymy z perspektywy tygodniowej. Na tygodniówce mamy niższe szczyty cały czas, niższe szczyty, niższe, niższe dołki, czyli jest to wyraźnie, wyraźnie trend, trend po prostu spadkowy. Ok, wracam na dniówkę. Binance Coin. Binance Coin tutaj utrzymuje nam się wprawdzie ponad dwusetką i tutaj ponad tym poziomem dwieście siedemdziesiąt pięć, który z tego co pamiętam jest dosyć istotnym poziomem wsparcia. Także tutaj wygląda może to troszeczkę inaczej, ponieważ nie spadliśmy poniżej tych takich yy, ważniejszych wsparć, czyli właśnie tego dwieście siedemdziesiąt pięć, yy, tutaj dwieście, dwieście pięćdziesiąt. Yy, także jest to, to jakiś potencjał na, na faktycznie ewentualne jakieś ruchy w górę. Natomiast dopóki, yy, dopóki się nie wyleczymy, yy, no to nie przewiduję tutaj nie wiadomo, nie wiadomo czego, jeżeli chodzi o, o wzrosty. Chociaż z drugiej strony, yy, z tego co przeglądam różne grupy dyskusyjne na temat krypto yy, i z tego co śledzę tam wyczynienia, jeżeli chodzi o Binance'a, no to Binance bardzo mocno wchodzi w taki, w taki tryb, nazwijmy to systemowy. Mam na myśli ostatnie właśnie podporządkowywanie się pod kątem K Y C, pod kątem weryfikacji. Także wydaje mi się, że to też może mieć znaczenie pod kątem właśnie możliwości samego działania. Jak jeszcze Binance potwierdzi, że jest w pełni wypłacalny, no to to byłby bardzo mocny znak na, na wzrosty. A jak widać, jak widać Binance faktycznie nie, nie spadł i utrzymuje się na tych, na tych istotnych poziomach, yy, poziomach cenowych. Także tutaj jest taki, taki moment zastanowienia na temat właśnie tego B N B. Ok, dalej mam Cardano. Cardano w ogóle no to zleciało dosyć mocno poniżej tego poziomu najważniejszego czterdzieści centów, czyli tego, którego żeśmy się utrzymywali przez dłuższy czas. Natomiast widzę, że znaleźliśmy wsparcie na poziomie trzydziestu centów. Teraz zobaczę sobie, no i znowu jest dokładnie to samo. To jest właśnie ten moment zatrzymania w ostatnim rajdzie do góry. Tutaj widzimy, oczywiście to jest bardzo, bardzo szeroki, szeroka perspektywa, natomiast yy, natomiast adekwatna do, do moim zdaniem adekwatna do aktualnej analizy z interwału dniowego. Wiadomo, że jeżeli ktoś analizuje wykresy na interwale godzinnym czy piętnastominutowym, no to to w ogóle nie ma sensu patrzeć na coś takiego, no bo to są dwie zupełnie różne rzeczy. Yy, także yy, tu też widzimy cały czas niższe szczyty, niższe dołki, więc bardzo możliwe, że idziemy na, na przebicie trzydziestu centów i szukanie nowego, i szukanie nowego niższego dołka. Yy, A jeżeli chodzi o, o wzrosty, no to musimy po prostu znaleźć dno, znaleźć wyższy dołek, yy, znaleźć jakąś konsolidację, z której będziemy mogli się wybijać po prostu do góry i, i szukać, yy, szukać, szukać właśnie tych wyższych dołków, wyższych szczytów. Dalej mamy atom. Dalej mamy atom. Atom zszedł nam tutaj do poziomu osiem i pół dolara, czyli tutaj poziomu tego właśnie spadku z, to było chyba A T H Atoma, także dosyć istotny poziom, poziom, na którym Atom znalazł mocne wsparcie po tym takim, no po prostu kapitulacji. No i zobaczymy, zobaczymy, czy będziemy go próbować przebijać. No na razie widzę, że mamy dokładnie to samo, co na innych monetach, to znaczy tutaj niższe szczyty, tutaj właściwie też można powiedzieć, że niższy szczyt i to samo, tak samo jesteśmy pod dwusetką średnią kroczącą tutaj, więc bardzo możliwe, że będziemy szukać, szukać kolejnego wsparcia na poziomie tego dołka, czyli jest to, jest to poziom cenowy około pięć, pięć sześćdziesiąt sześć, sześć dwadzieścia dolarów. No i tutaj właśnie jest potencjał do utworzenia podwójnego dna, podwójnego dna oraz potencjalnie jakiegoś, jakiejś formacji odwrócenia trendu na, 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 na po prostu wzrostowy. I Shiba na sam koniec jako ciekawostka. I tutaj też bardzo podobna sytuacja, niższy szczyt, niższe cały czas dołki. No i tutaj bardzo podobny wykres co do, co do, co do Atoma z tej perspektywy oczywiście dniowej. Więc bardzo możliwe, że będziemy tutaj szukać jakiegoś wsparcia na, na tym właśnie niższym poziomie z tego dołka, czyli zero przecinek zero zero siedem trzy. Tak jeszcze ogólnie Shiby i tej całej psiarni, no to wiadomo, każdy się z tego śmieje i tak dalej. Teraz mamy bardzo niskie, niskie poziomy, i, a potem każdy w hossie jest zdziwiony, że o, psy idą do góry, psy idą do góry. Także z tym, z tym was zostawiam. Na sam koniec oczywiście zachęcam do lajka, zachęcam do subskrypcji i trzymajcie się, cześć.